Witam Was już w trzecim odcinku podcastu Hiszpańskie Historie. Dzisiaj będziemy mówić o człowieku, który miał takie same nazwisko jak ja, ale raczej nie jest moim krewnym. Ja nazywam się Piotr Borowski, a dzisiaj omówimy sobie postać Izydora Borowskiego. Miał on duży wpływ na historię kilku krajów Ameryki Łacińskiej. Wrócimy też dzisiaj trochę do króla Ferdynanda VII, o którym wspomniałem w pierwszym odcinku tego podcastu. Zaczynajmy. Empezamos. Izydor Borowski urodził się w trudnym dla Polski okresie.
Izydor Borowski nació en Polonia en 1776, 4 años después de la primera partición de Polonia.
Borowski urodził się w Polsce w 1776 roku, 4 lata po pierwszym rozbiorze.
Tenía 17 años cuando, en 1793, ocurrió la segunda partición de Polonia.
Miał 17 lat, gdy w 1793 nastąpił drugi rozbiór Polski.
Más tarde, cuando tenía 18 años, participó en la insurrección de Kościuszko.
Później, gdy miał 18 lat, wziął udział w insurekcji kościuszkowskiej.
Polonia perdió esta rebelión y desapareció del mapa después de la tercera partición en 1795.
Polska przegrała to powstanie i zniknęła z mapy po trzecim rozbiorze w 1795 roku.
Izydor Borowski escapó a Italia en 1797.
W 1797 Borowski uciekł do Włoch, zresztą nie on jeden.
Napoleón permitió la creación de legiones polacas en Italia, prometiéndoles que luego liberarían Polonia.
Napoleon pozwolił na utworzenie legionów polskich we Włoszech, obiecując, że później wyzwolą Polskę. No ale wiemy, co się stało z tymi obietnicami.
Sin embargo, el francés envió a los soldados polacos a luchar contra los insurgentes en Haití.
Jednak Francuzi wysłali polskich żołnierzy, aby walczyli przeciwko powstańcom na Haiti. Chodziło o powstanie niewolników, które tam wybuchło.
Izydor y sus compañeros no querían pelear con los esclavos en Haití.
Na tej wyspie zbuntowali się niewolnicy. Izydor i jego koledzy nie chcieli z nimi walczyć.
Les dieron comida a las personas hambrientas y después se unieron a los insurgentes.
Polscy żołnierze najpierw dzielili się z powstańcami jedzeniem, bo tam panował wtedy głód, a później dołączyli do ich powstania.
Haiti jednak nie było jedynym miejscem, w którym w tamtym okresie ludzie walczyli o niepodległość.
Izydor conoció a Francisco de Miranda en 1806 y luchó con él por la independencia de América Latina.
Izydor poznał Francisco de Miranda w 1806 roku i walczył z nim o niepodległość Ameryki Łacińskiej.
Cuando Miranda perdió sus batallas, Izydor Borowski se unió a Simón Bolívar.
Gdy jednak Miranda przegrał, Borowski dołączył do Simona Bolivara.
¿Cómo se conocieron Bolívar y Borowski?
Ale jak się poznali?
Fernando VII envió tropas españolas a América con el fin de recuperarla.
Król Ferdynand VII wysłał hiszpańskie wojska do Ameryki, aby ją odzyskać. No bo tam wiele krajów postanowiło uzyskać niepodległość, korzystając z tego, że jak może pamiętacie z pierwszego odcinka, Ferdynand VII był przez pewien okres w więzieniu.
Al ser derrotado, Bolívar huyó a Jamaica y luego a Haití.
Bolivar jednak też został pokonany i uciekł na Jamajkę, a potem na Haiti. Jak pamiętacie, tam właśnie przebywał Borowski.
Y fue en este lugar en donde se conocieron Bolívar y Borowski en 1815.
I właśnie w tym miejscu, na Haiti, w 1815 roku poznali się Bolivar i Borowski.
En 1816 Bolívar desembarcó en la costa de Venezuela.
W 1816 roku Bolivar wylądował na wybrzeżu dzisiejszej Wenezueli.
Un año después conquistó la ciudad de Angostura, que hoy se llama Ciudad Bolívar.
Rok później zdobył miasto Angostura, które dzisiaj nazywa się Miasto Bolivara, Ciudad Bolívar.
Durante este tiempo se estableció la República de Venezuela por tercera vez.
W tym czasie po raz trzeci powstała Republika Wenezueli. A jak mówi przysłowie, do trzech razy sztuka.
Más tarde, Bolívar comenzó a liberar otros países: Venezuela, Colombia, Ecuador, Perú y Bolivia.
Później Bolivar rozpoczął wyzwalanie innych państw: Wenezueli, Kolumbii, Ekwadoru, Peru oraz Boliwii. Oczywiście tych państw wtedy jeszcze nie było. Gdy mówię, że wyzwalał te państwa, mam na myśli, że wyzwalał tereny, na których dzisiaj leżą te państwa. To ostatnie państwo, czyli Boliwia, dostało swoją nazwę właśnie od Bolivara.
Izydor Borowski fue uno de sus generales y le ayudó a cruzar los Andes.
Borowski był jednym z jego generałów i pomógł bardzo, na przykład przy przekraczaniu Andów.
Borowski tuvo también un importante papel en la batalla de Boyacá, siendo uno de los generales que comenzó el ataque.
Później odegrał także bardzo ważną rolę w bitwie pod Bojaką. Był jednym z generałów, którzy rozpoczęli wtedy atak. To właśnie dzięki niemu rozbito wtedy hiszpańską armię.
En 1819, Bolívar creó la Federación de la Gran Colombia. Incluía Venezuela, Colombia, Ecuador y Panamá.
W 1819 roku Bolivar stworzył federację o nazwie Wielka Kolumbia. Było to państwo, które leżało na terenie dzisiejszej Wenezueli, Kolumbii, Ekwadoru i Panamy.
Las banderas modernas de los tres países siguen el mismo esquema de color que diseñó Bolívar.
Współczesne flagi trzech z tych krajów mają te same kolory, które wybrał kiedyś Bolivar.
La bandera de Venezuela, Colombia y Ecuador es de tres colores, amarillo, azul y rojo.
Flagi Wenezueli, Kolumbii i Ekwadoru mają trzy kolory: żółty, niebieski i czerwony.
Izydor Borowski vivió un tiempo en la Gran Colombia, pero luego se fue a luchar a Persia.
Borowski mieszkał jakiś czas w tej Wielkiej Kolumbii, ale potem wyjechał walczyć w Persji.
Pero esa es otra historia.
No ale to już inna historia. Może kiedyś, jak się będę uczyć perskiego, to nagram odcinek o Borowskim, o tym jak walczył w Persji, jak został wezyrem i tak dalej. Na koniec posłuchajcie jeszcze raz całego tekstu po hiszpańsku.
Izydor Borowski nació en Polonia en 1776, 4 años después de la primera partición de Polonia. Tenía 17 años cuando, en 1793, ocurrió la segunda partición de Polonia. Más tarde, cuando tenía 18 años, participó en la insurrección de Kościuszko. Polonia perdió esta rebelión y desapareció del mapa después de la tercera partición en 1795. Izydor Borowski escapó a Italia en 1797. Napoleón permitió la creación de legiones polacas en Italia, prometiéndoles que luego liberarían Polonia. Sin embargo, el francés envió a los soldados polacos a luchar contra los insurgentes en Haití. Izydor y sus compañeros no querían pelear con los esclavos en Haití. Les dieron comida a las personas hambrientas y después se unieron a los insurgentes. Izydor conoció a Francisco de Miranda en 1806 y luchó con él por la independencia de América Latina. Cuando Miranda perdió sus batallas, Izydor Borowski se unió a Simón Bolívar. ¿Cómo se conocieron Bolívar y Borowski? Fernando VII envió tropas españolas a América con el fin de recuperarla. Al ser derrotado, Bolívar huyó a Jamaica y luego a Haití. Y fue en este lugar en donde se conocieron Bolívar y Borowski en 1815. En 1816 Bolívar desembarcó en la costa de Venezuela. Un año después conquistó la ciudad de Angostura, que hoy se llama Ciudad Bolívar. Durante este tiempo se estableció la República de Venezuela por tercera vez. Más tarde, Bolívar comenzó a liberar otros países: Venezuela, Colombia, Ecuador, Perú y Bolivia. Izydor Borowski fue uno de sus generales y le ayudó a cruzar los Andes. Borowski tuvo también un importante papel en la batalla de Boyacá, siendo uno de los generales que comenzó el ataque.
En 1819, Bolívar creó la Federación de la Gran Colombia. Incluía Venezuela, Colombia, Ecuador y Panamá. Las banderas modernas de los tres países siguen el mismo esquema de color que diseñó Bolívar. La bandera de Venezuela, Colombia y Ecuador es de tres colores: amarillo, azul y rojo. Izydor Borowski vivió un tiempo en la Gran Colombia, pero luego se fue a luchar a Persia. Pero esa es otra historia.
Na dzisiaj to już wszystko. Napiszcie mi może, co sądzicie o tych audycjach, o ich formie i tak dalej. Możecie skomentować ten odcinek pod podcastem, albo możecie napisać do mnie na e-mail piotr@historiawgdzieci.pl. Mój nauczyciel ma na imię Andrés i pochodzi z Chile, a lekcji udziela na platformie Preply. W notatkach znajdziecie link do tej platformy, do jego profilu na tej platformie. Ja już się teraz z wami żegnam. Dziękuję i zapraszam niedługo do kolejnego odcinka. Do usłyszenia.